W Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej funkcje prezydenta są dokładnie określone, ale w ślad za tym nie idzie wcale wyraźne określenie kompetencji prezydenta, czyli środków do realizacji tych funkcji. I to jest z punktu widzenia w ogóle funkcjonowania państwa złe i to trzeba będzie poprawić przy najbliższej możliwości korekty konstytucji, ale z drugiej strony, tu znów do pana europosła Szczerby i całej tej Platformy Obywatelskiej Koalicji trzynastego grudnia, otóż trzeba by spowodować pochylenie się nad konstytucją wszystkich i raz jeszcze odczytać właściwie funkcję prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej i kompetencje, które nie są do końca dookreślone. Jako tylko jeden z brzegu przykład podam. Polska Agencja Prasowa ostatnio mówiła, że von der Leyen, pani von der Leyen w, w, w Brukseli nie będzie rozmawiała z Karolem Nawrockim, bo wie, że politykę zagraniczną w Polsce prowadzi Donald Tusk. A skąd pewność Polskiej Agencji Prasowej i ewentualnie pani von der Leyen, jeśli rzeczywiście ma taką pewność, że pan prezydent Karol Nawrocki nie zechce brać udziału w posiedzeniach Rady Europejskiej na przykład i jeździć na szczyty Unii Europejskiej? Przecież polska konstytucja wcale się nie zmienia i w artykule sto dwudziestym szóstym akurat ta funkcja prezydenta jest stuprocentowo jasno określona. To prezydent Rzeczypospolitej Polskiej jest najwyższym przedstawicielem Rzeczypospolitej Polskiej, a w orzeczeniu z dwa tysiące dziewiątego roku Trybunału Konstytucyjnego, który rozstrzygał spór kompetencyjny wówczas taki gorszący, bo przecież sprokurowany bardzo mocno przez Donalda Tuska w konflikcie ze świętej pamięci prezydentem Lechem Kaczyńskim, Trybunał Konstytucyjny powiedział wprost, jeśli tylko prezydent Rzeczypospolitej Polskiej wyrazi wolę, a musi być o tym informowany, że jedzie na szczyt Unii Europejskiej, to zawsze jest szefem delegacji polskiej. Przestrzegam państwa z Platformy Obywatelskiej albo tych z Lewicy Europejskiej przed takim formułowaniem tez, które nie mają pokrycia w polskiej konstytucji.
Panie profesorze, poza szantażem, czy mamy do czynienia